Rozporku kupieni.
Witam wszystkich bardzo <laughs> serdecznie w kolejnym odcinku z Brain Show.
<laughs>
Jest ze mną śpiewająca Agnieszka Rozporku.
I jestem.
Jest Wojtek.
Jestem.
I zobaczymy, kto dzisiaj wygra. Obstawiam Wojtka. Nie wiem czemu.
Tak?
No.
Dycha mi co?
A ja nie wiem.
No to już raz wygrała. Wygrała.
Tak.
No ale ja też raz wygrałem.
To teraz twoja kolej.
Nie, to tak nie działa.
Szanowni Państwo, wielkie brawa!
Ja nawet
No ja ci
Oklaskujecie naszych
wygrywając przegrywam.
nie dam wygrać, tak jak Agnieszce ostatnio.
zabrańców! Przynajmniej dopóki nie usłyszycie ich odpowiedzi.
Tak?
Dałeś jej wygrać?
Później już zostanie tylko współczucie.
Może.
Nie, ja byłam sipka.
A może jednak tym razem nas zaskoczą.
No i weź, jaka myślała, że mądra była jeden odcinek, a teraz dupa.
<laughs> Nie, ale ja wiedziałam.
Tomasz!
<laughs> Ci dałam wygrać.
Tomasz! Przed programem widziałem, że były czytane ciężkie encyklopedie.
No i co z tego, że były czytane?
Może jest to jakiś
To
<laughs>
sposób?
nie była encyklopedia, to była książka telefoniczna.
Wojciech!
Tomek tam pewnie na dziale z zwierzętami utknął.
Wyglądasz wspaniale! Masz uśmiech na twarzy, a
Co?
Leśnymi.
to się ze zwycięstwem kojarzy.
<laughs>
Nie uruchamiaj go.
Agnieszka! Najbardziej agresywny przeciwnik.
O Boże.
O!
Na swoim koncie ma już 5 złamanych padów.
O! Ty taka chamica jesteś agresywna?
A to dlatego ci pad czasami nie działa.
Nie.
A, no właśnie!
No spada.
Rozłączyło mnie.
Bo
Mhm.
Nie, już jej
kabeleczek mi tam nie działa.
Zaczynamy zabawę.
naprawiłem, już jej działa
Tak,
Startuje pierwsza
pad.
naprawił.
runda. Zaczynamy na luzie.
Na luzie, elegancko, pomijanko.
Też czujecie ten chill?
Na luzie.
Agnieszka! Która kategoria pozwoli ci błysnąć wiedzą przez znajomych?
Internet, na.
Nie, da pseudonimy.
Różne różności.
O, różności.
Jakie
Różności?
Sprawdźmy, kto w loży
pseudonimy?
<laughs>
zwycięzców gości.
Pseudonimy.
Pseudo.
Pseudonimy.
Klamelka.
Kramylka.
Wywieszenie białej flagi oznacza.
Kapitulacja.
Widzę jednogłośne odpowiedzi.
Chyba poddanie, nie?
No, czyli kapitulacja.
Czyli
Ciekawe tylko, czy są
No tak.
kapitulacja.
poprawne.
Dlatego dobrze zaznaczyła.
Zobaczmy!
Ale zastanawiam się nad speedojką, nad ucieczką.
Jednogłośnie i skutecznie.
Mówię, nie, kapitulacja.
Szapoba!
Nie, ucieczka to jest dezerterowanie?
Jeśli robimy coś na Sermater, to robimy to.
Dezerter?
Co my robimy?
Nasser Mater?
Naser mater?
Nie wiem. <clears throat> Wydaje mi się, że to trochę jak tak byle jak.
Jak starannie.
Czas sprawdzić, jak tam
Nie chyba...
No ja właśnie bardziej byle jak.
wasze odpowiedzi.
A.
<gasps> Oh, fucking shit!
Tomasz! Mam pomysł.
Nasser Mater!
Może zacznij klikać na oślep.
Ja nie robię jakiś nasermater.
Gorzej już nie będzie.
<laughs> No co ty robisz?
Perfekt.
A ja.
Perfekto?
Troglodyta to człowiek.
A Wojtek.
Kto kogo?
Troglodyta to człowiek.
Boże, co to są za jakieś...
Troglodyta. Dobra. Czyli nieokrzesany.
Jesteście podejrzanie jednomyślni.
O, dobra.
Zaraz przekonamy się, czy to dobrze. Tym
Indeed.
Oh my god!
razem nikt się nie pomylił.
<clears throat>
Co za wiedza!
Co za szczał?
Ostatnia ławka w klasie szkolnej, w której osadzano najgorszych uczniów, to.
Wiem!
Królicza.
Kozia.
Przekonajmy się, jak sobie poradziliście.
Koza.
Wojtek, przez chwilę miałem takiego mindfucka, mówię...
Wojtek, weź, ja nie mogę, jak on tak
Chyba to pytanie było zbyt
Ja też nie,
robi.
łatwe.
zacząłem rozkminiać. Ośla czy kozia, ej?
No właśnie.
Co oznacza aberracja?
Jezus, co to jest?
Aberracja chromatyczna. Aberracja.
Nie wiem.
Nie! Odstęp od
Zdania są
Odstąpienie.
normy.
podzielone. Muszę przyznać, że to ciekawa sytuacja.
O!
Na...
Dałem uwolnienie.
Agnieszka! Nie wierzę, że reszta sobie nie poradziła.
Dlatego ja mam abernację, no. Ja jestem odstępowa od normy, <laughs> jestem deklem.
<laughs>
<laughs> No jestem, no jestem.
Jesteś poniżej.
Moim zdaniem uczestnicy prezentują dzisiaj
Tak. Nie, na poniżej to jesteś ty.
Ej!
niebiański poziom.
Mamy było.
O!
Państwu podoba się to widowisko?
<laughs>
Pali nas.
Tak?
Ej.
No powiedział, że bardzo ładny
Skupiłam się na Tomku.
Bo po ostatnim odcinku miałem z nim rozmowę, wiesz, face to
poziom dzisiaj pokazujemy.
Nie ma na co czekać,
face.
No, no.
jedziemy dalej!
O Boż.
Lubicie być w centrum uwagi? Czas na wybrańca!
Wybraniec! Dajcie mi kategorię wybiorę język polski.
Wojciech! Oto kategoria...
<laughs> Nie to chciałem
Ach, wreszcie coś z mojego
A co
dać!
podwórka.
chciałeś?
Sława, błysk
Historię.
No weź, Wojtek.
fleszy.
I dałeś aktorzy AAC.
Zobaczmy, czy czujecie te klimaty.
Tak. Ale ja się czasami nie znam.
I teraz będę jo.
Pa, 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 pa.
Nie, ja pewnie. No.
O.
Jak myślicie, czy udzieli dobrej odpowiedzi?
Absolutnie nie.
Definitely no.
Definitely not.
Kto wystąpił w roli głównej niepełnosprawnego kuriera w polskim serialu Doręczyciel?
He?
Nie znam serialu, filmu, serialu Doręczyciel. Ale strzelam, że Jakubik? A, Barciś.
Wojciech!
No kujwica.
Wszyscy w ciebie
Aga.
No
wierzyliśmy, a ty nas zawodzisz.
Nie znałem tego serialu, sorry.
nie, no to Wojtka nie można wierzyć, bo on takie robi rzeczy, no.
Robi nam Tiruriru. Rojo.
Tak, no jak ty czy ja, to wiadomo, że nie, ale że Wojtek.
Jak myślicie, będzie znać odpowiedź?
No, Wojtek, no. Aktorzy.
No więc właśnie.
No właśnie.
A teraz trafisz i co, chamico?
Kto występował w roli Telimeny w filmie Pan Tadeusz?
Na pewno trafi.
<laughs> Kto to jest Telimena?
Ale może wiedzieć.
Nie wiem.
Tyszkiewicz.
Tomasz!
A nie,
No, masz Tyszkiewicz, ty.
Nie strzelałeś źle. Ci, którzy w ciebie wątpili, wiedzieli,
Szapałowska, no tak.
Co to jest?
co robią.
Ale <laughs> wątpiliśmy, więc dobrze.
No tak, no raczej, nie inaczej.
Ale Tyszkiewicz mi jakoś tam pasowała.
No mi też właśnie.
Jak myślicie, czy udzieli dobrej odpowiedzi?
Ona to dostanie jakieś, które zna pewnie.
Nie, Damon.
Ta.
Czy Damon ssał tego? No nie ssał.
Którym superbohaterem jest Grant Gustin?
Kto to jest?
Jezus, błagam, powiedz, że dobrze trafisz.
Ja nie wiem, kto to jest. Green Agrant.
Please.
Kto to jest?
Ej, nie wiem, co to jest.
Grant Gustin.
Nie wiem, co to jest.
Gra w serialu Flash.
Nie wierzę własnym oczom.
Dobrze.
Ja pierkur.
Wszyscy zdobywacie punkty.
Oh.
Jak ona nie wiedząc wie?
Nie wiem. Świtało mi gdzieś.
Ale to było ostatnio. Dwa razy nawet, jak nagrywaliśmy
Ja dalej
Koniec
Wiecie, czasami
nie
rundy.
tak jest, że gdzieś świta,
pamiętam.
Ogień, emocje i wybuchy.
no. Ale nie wiedziałam.
To właśnie Brain Show.
Raczej strzału.
<laughs> To presja od Wojtka. No go musisz wiedzieć.
Ja po prostu ci przekazuję falę.
Tak.
A oto przed nami kolejny sprawdzian wiedzy.
<laughs> Fale Dunaju.
Czas na spadające punkty!
From Poland to UK.
Yes, indeed.
Tomasz! Jak tak patrzę na twoich przeciwników, to czego nie wybierzesz, zwycięstwo masz w garści.
UK.
Ciekawość to pierwszy
Myślałam, że weźmie
Pierwszy stopień do...
stopień do...
geografię i będzie jakiś rów znowu.
W przypadku naszego teleturnieju.
Nie, do rowu już nie wchodzimy.
Do zwycięstwa.
<laughs>
Jakiś tam.
Obecnie resztki ciała Alberta Einsteina znajdują się w
Kurwa.
W różnych częściach świata.
W różnych częściach świata.
A serio? A czemu tak?
Jego serce chyba jest w Niemczech.
Wojciech! Przejmujesz prowadzenie, ale
Dlaczego?
Mózg jest chyba w
nie napawaj
No podzielili
Stanach.
się tym zbyt długo.
się.
Podzielili go.
Konkurencja nie śpi.
Biedny.
Który z tych krajów posiada najwięcej stref czasowych?
Rosja.
Mhm. Kto był szybszy? Jo.
Tomasz!
Kurde.
O ty, kamicu.
Najszybsza odpowiedź. Punkty wędrują na twoje konto.
Największy odnotowany płatek śniegu miał szerokość.
O kur... jeszcze wcale.
Nie wiem, o, shiten.
No, nikt nie trafił. Ile cali?
No co to cala?
15?
Nie, nie na tym
Ale to dużo czy mało?
1,20.
polega ta gra. Przypominam, wybieramy dobre odpowiedzi.
Ile to jest 15 cali?
Ale nie, to są te całe te telefoni... Te. No dobra, nieważne.
W jakim kraju zakazane jest prawnie dokarmianie zwierząt w miejscach publicznych?
Nie. O, nie trafiłem.
O.
Kurwa, gdzie? W Izraelu?
Myślałem, że Stany.
Izraelu, no chciałam to kliknąć, a dałam w USA.
No tak.
Ja też w USA, bo oni mają dziwne czasami przepisy.
Dlaczego mnie to nie dziwi?
38 centymetrów.
Ile?
W filmie Trzej Muszkieterowie z roku 2011 w reżyserii Paula W.S.
No.
Andersona było.
Trzech muszkieterów. Aha.
Nie, 4.
Czterech.
Agnieszka! Coś nie coś jednak wiesz.
No to czemu w filmie trzech było czterech, kuźwa?
<laughs> Bo jeden dopiero
Taka adaptacja.
Nowy Jork został założony w 1624 roku na Manhattanie przez.
doszedł.
Ameryka...
Anglików. A nie, Holendrów.
Agnieszka!
Holendrów?
Najszybsza odpowiedź. Punkty wędrują na twoje konto.
<laughs> Ja tego nie wiem, ale ja tego nie wiem, tej clue.
Aga, kto gra?
Co?
Kto gra? Albo to ci podpowiada.
Ja nie wiem tego.
Runda się zakończyła.
Jak nie wiesz, to ci podpowiada.
Czas sprawdzić, kto znajduje się na górze
Nikt.
Nie, ale czasem jest taki, że strzelasz, strzelasz, źle strzelasz, nie?
tabeli. Tomasz!
Tak.
Totalna porażka! Zawód całej rodziny i wszystkich znajomych.
O Jezus.
Ale nie przejmuj się, my cię nadal lubimy, bo nieustannie dostarczasz nam
Wydziedziczą cię.
Tak.
powodów do śmiechu.
Tak, trzeba się
Wojciech!
No, na pewno,
śmiać. Śmiech to zdrowie.
Drugie miejsce jest twoje.
zwłaszcza na polowaniach.
Agnieszka!
<laughs>
Jesteś na szczycie! Tak chciałbym nacierać się
Aga
O Jezu, nie
twoim
szczytuje. Nie
nacieraj się.
intelektem.
O!
nacieraj się nią, ty!
Myłaś się dzisiaj?
Kurwa. Wczoraj wieczorem.
No. To jednak nie nacieraj się.
Przed nami kolejna
No to już nie
<laughs>
runda.
taka pierwszego takiej świeżości.
Nie, to nie jest źle. Co wy gadacie?
Rozpocznijmy baloniadę. Nie dla osób z lękiem wysokości.
Jakbym była po pracy, to co innego.
Agnieszka! W której kategorii czujesz się naj...
No, kulinaria. O!
Sprawdźmy, co wam w duszach gra.
Aka.
Co?
Music.
Yes, indeed.
Jak się nazywała najstarsza pieśń świata, którą śpiewali już starożytni Egipcjanie przy budowie piramid?
<clears throat> Ojej.
Nawet nie strzelam.
O! Kujwa, zły strzał. Kujwa?
W życiu bym nie wiedział.
Agnieszka! Masz ostatni
Też nie wiem.
Też bym nie wiedział.
balon nad głową.
Znaczy teraz już wiem, ale...
Uważaj!
Ja już zapomniałem.
Uważaj. <clears throat>
Jaką nazwę nosi gitara, na której pudło rezonansowe jest nałożony naciąg?
Co to jest?
Banjo.
Mandolina. O
Wojciech!
He?
kujwa!
Kto jest twoim największym wrogiem?
Ale tej!
He?
Nie,
Nie wiem, się nie
Wybieraj!
mandolina to nie.
znam na muzyce. No mandolina i robisz o lo, lo, lo.
Naciąg ze skóry chyba jest nakładany na banjo.
Boże, naciąg, pociąg.
Tomasz! Masz ubezpieczenie na wypadek upadku z takiej wysokości?
Na skórę. Tak.
Trudne.
Który kraj ma najkrótszy hymn na świecie?
No, myślałam między Chiny a Japonia.
Rosja, Niemcy na pewno nie.
No ja myślałam Chiny albo Japonia, ale mówię,
No ja też.
Pożegnajmy naszego dzielnego zawodnika gromkim
nie, nie strzelam. <clears throat>
A ja miałem pół na pół, no i takie... Ty, jak ci zaraz chwilę zrobię.
Buuu.
Jak jest inaczej zwana trzecia część sonaty fortepianowej b-moll 35 Fryderyka Chopina?
36.
Marsz pogrzebowy.
Tak chciałam to kliknąć. No nie!
Wojciech! To ty rozdajesz karty.
<laughs> Mówię, a wezmę to mój pogrzeb teraz. Pom,
No.
No raczej.
Pam, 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 pam,
pom, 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 pom,
Tum, turum, turum,
pam, pam, pam,
porom, pom, pom, pom,
turum.
pam. I teraz Wojtek z dwoma
pom.
Wojciech!
cycami.
<laughs> Dwa balony.
Anielski orszak niech twą duszę przyjmie.
Gratulacje! Wyrastasz ponad poziom reszty przeciętniaków!
O Jezus!
Ej! Jeszcze znicza brakuje.
Tak, wszyscy w komentarzach proszę ładnie zniszczyć.
Aga, <laughs> kuźwa. Co ty mi kuźwa wszystkich świętych robisz?
I już po konkurencji. Poziom uczestników jest dziś nieco niższy niż zwykle.
O, a
Mam nadzieję, że dalsza
Nieprawda.
wyspadówka ty.
Zależy których.
rozgrywka nie zanudzi was na śmierć.
No no.
Ej, u was mi szło lepiej.
<laughs> Bo to presja nagrywającego.
Gotowi na jeszcze większą dawkę emocji?
Przed chwilą zastanawiałem się, czy włączyłem.
TNT.
Rozpoczynamy kolejną rundę!
No!
A teraz
Finally.
Jeszcze
trochę wybuchów.
O, super.
jedną.
Ja
Jedziemy z
Jeszcze
poproszę
dynamitem!
jedną.
Ja.
wybór.
No kuiwa.
Tomasz! Jak tak patrzę na twoje... Pora o siebie
No zdrowie, no.
No zdrowie!
zadbać. Jak to mówią? W zdrowym ciele?
Ten tylko się dowie, kto cię
Zdrowy
Zdrowy duch.
straci.
duch.
Co wy gdzieś z tymi kuźwa?
Powiedzeniami.
Dynamit odpalony. Czas na dużą eksplozję!
Dynamit.
Jak nazywa się choroba, która objawia się białymi plamkami na ciele człowieka?
Wiem.
Też wiem. Się wykaż.
Jak nazywa się lekarz, który zajmuje się chorobami serca i układu krążenia?
Boże, krążyciel. Skąd mam wiedzieć?
Laryngolog.
Czekaj, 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 czekaj. Nie mów. Serca i układu...
Brawo.
Jezus! Wojtek, błagam, nie mów mi różnych takich złych.
Ile razy w ciągu dnia kurczy się mięsień sercowy?
Uuu.
Mnie konfuzujesz.
Oj, to było dużo wtedy.
Brawo.
<clears throat>
Przeciwko jakiej chorobie jest pierwsza obowiązkowa szczepionka w Polsce?
Boże.
Chyba gruźlica.
Gruźlica.
Serio? No to bym nie wiedziała.
Nie masz blizny na ramieniu?
Która z wymienionych witamin w kosmetyce zwana jest witaminą młodości?
Ale ja nie wiedziałam na co to. Skąd mam wiedzieć?
No, a...
Czekaj. Nie wiem.
Brawo.
Jednak wiem.
<clears throat> No buchnie mi.
Tasiemcem uzbrojonym można się zarazić, jedząc mięso.
<laughs>
Wieprzowe?
Wieprzowinę.
Nie przewinę się bada, no.
Chorobą wirusową nie jest.
Buchnie mi. Nie.
<gasps> Oh my god.
<laughs>
O, dacie mi bumbę.
Meteopatia to nadwrażliwość na.
O Boże,
No kurna, no!
O Boże.
meteopatia.
Fuck off!
<laughs> Nie dawaj mi tego.
No musiałem, ale podaj Wojtkowi.
Ja jestem meteopatą.
Kurza ślepota spowodowana jest niedoborem witaminy.
O kuźwica.
K.
Ja pierdoczę, nie.
<laughs> Aha.
A.
Ile średnio naskórka traci człowiek w ciągu życia?
2 kilogramy, nie wiem.
Woj w tonach.
Ile? No, chciałam klikać, czemu nie
Wybuchło.
5 chyba.
pozwoliło mi?
No i nie ma już
W ciągu życia.
Do
nic.
22 dałam.
22.
Pewnie tak.
Dużo dałam. Ale nie, zaklikało mi, no kurwa.
No bo już wybuchala.
Freaking shit!
Ja z moim atopowym zapaleniem skóry pewnie 2 razy więcej.
Nadchodzi dynamit!
Jaki lekarz może zalecić nam noszenie okularów?
Stomatolog.
Ginekolog.
<laughs>
Szpara spowodowana rozsunięciem się zębów siecznych pośrodkowych górnych.
Boże.
Naprawdę?
Para? Nie znam tego.
Diaspora.
Przecież ja mam maga.
Ty masz diastemę?
Ale...
No?
Są jakieś szpary?
Balneologia to rodzaj medycyny.
Co to jest?
Balneologia?
Cicho, cicho. Balneologia.
Jak jakieś Bali.
Balneologia?
Tropikalne.
Uzdrowiskowa.
O, uzdrowisko.
Kurwa.
Ja bym dał tropikalną.
Choroba dotycząca zaburzenia krzepliwości krwi to.
Kujwa mać. Jaka choroba?
Hemofilia.
Kurwa.
No.
No cicho, nie.
Tanatofobia to lęk przed.
No to będziesz wiedzieć.
Jezus. <sighs> I'm fucking done.
Pulmonologia to dział medycyny zajmujący się diagnostyką i leczeniem chorób.
To są? Pulmologia.
Oddechowych.
Brawo.
Pulmonologia?
Tak.
Pulmonolog, tak.
Czym jest skolioza?
O Boże, no kości. Skóry, zębów czy kręgosłupa?
Kręgosłup.
Jezus.
Jak nazywa się zespół wad wrodzonych spowodowanych trisomią chromosomu 18?
Błąd mam wiedzieć, jak coś to było. To było...
To było.
No to było tu.
To był chyba ten Edwardsa.
Pożegnaj się z punktami.
To było jakieś inne, no. Ja inne dałam, a inne było, no.
Tak, bo to, no.
Indeed.
And it.
Kyfa.
Jeszcze raz.
Koniec? A nie, jeszcze.
Łap ten dynamit!
Nie, jeszcze jedno. Czy?
Czy?
Komu zawdzięczamy powstanie pierwszej szczepionki na polio?
Pulio?
Napoleon! A co to jest?
Napoleon?
Strzeliłem.
Browski, wow. To ja też nie widziałem.
<laughs> Strzeliłem!
99% którego pierwiastka chemicznego całego organizmu znajduje się w kościach człowieka.
No ale trudne.
Pem, pem.
Kurwa.
Objawy pozytywne w schizofrenii to.
Pozytywne? Pozytywne? Nie wiem, kurwa.
Schizofrenia.
Co to jest?
Co to było?
Postawa wielkościowa.
Nutrikosmetyki to suplementy diety, które.
Nurti kosmety... Co?
<laughs> Wytwarza się z nutri.
<laughs>
O!
O, to
<laughs>
Masz, trzymaj to.
ustny.
Z nutri to się
<laughs>
Który stopień oparzenia jest najgroźniejszy?
futra robiło. Trzeci.
Nie wiem.
Nie, cztery są?
A ja dałabym piątego.
4. Nie ma piątego.
Strach przed wężami to.
Wężami?
Wężami to.
O, nie wiem.
Ten, nie,
Aha, to nie ja, a ja klikam.
<laughs>
Przez jakie zwierzęta przenoszona była choroba zwana dżumą?
Ojej.
gryzonie. No ej, nie mogłem, też nie mogłem kliknąć.
No bo ja też nie mogłam kliknąć wtedy, bo tu już jest chyba bomba
No bo to już jest finito.
Tak.
wybucha. Kurwa. Dobra, już nie chcę bomby.
Ale ładnie nam poszło.
Dobrze.
Pieprzę, nie chcę tej bomby, tej.
Runda się zakończyła. Ja bawię się całkiem dobrze.
Ja bombę lubię.
Patrząc na uczestników, mam wrażenie, że oni też.
Dwa razy wybuchla. Od kiedy lubisz? Jak wybuchasz?
Czasem lubię.
Wybuchać?
To, na co czekaliśmy.
No.
Bum, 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 bum.
Wielki finał!
To jest fabryka gum.
No właśnie.
No właśnie.
No właśnie. Uuu, Jezu.
No ale wszyscy jesteśmy na zielono.
Ekran za wami symbolizuje życie, które otrzymujecie na podstawie wcześniej zdobytych punktów.
Ładnie. Punktów.
Za dobrą odpowiedź możecie trafić przeciwnika, za złą sami oberwiecie. Czas wyłonić zwycięzcę.
W jakim mieście znajduje się Maracana, jeden z większych kompleksów sportowych na świecie?
He?
Nie wiem.
Też nie wiem, nie strzelałem nawet.
<laughs>
Agnieszka!
To dobrze, że trafiłaś.
Dobrze! W nagrodę możesz komuś przyłożyć!
No bo mi polazła.
No przecież.
<laughs> No jesteśmy równo, Tyran.
Pa, dalej ma zielono.
Gruby przyjaciel Asterixa to.
O jest!
Jest równo!
<laughs> Ej, remis był. I co teraz? A, Tomek był szybszy.
Tomasz! Tak,
A
Ale patrz, my
dobra odpowiedź.
ja
mieliśmy aga ten sam czas.
Strzel sobie
Oh
pieprzę ten
jednego w
yeah,
Tomek!
nagrodę.
oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Fuck off.
No co fuck off, ty?
Spoko.
Fuck off.
Ale Tomek, ale ty masz szybkie paluszki te.
Fuck off, mate.
Persona non grata to.
Nieobecna?
Nieobecna.
O Jezu, a nie, dobrze dałem.
Aha!
Wojciech!
Niepożądana.
A ja dałabym nieobecną.
Świetnie! Wybierz ofiarę!
Ale zrobiliście mi kuku małe przez chwilę.
A widzisz? Ej!
Nara.
Tak?
Nała.
Tak ty zawsze nam robisz, Wojtek.
Na ratunek przybywa pytanie
<laughs> I know.
Yes, I know.
ratunkowe. Kto chce zostać dłużej w programie?
Ratunkowe! Ja chcę zostać.
Lukrecją nie jest.
Kuiwa!
No, nie zdążyłem.
Tomasz!
Nie dzialalo.
Owady.
I o to chodzi.
Nie działało.
Łap jeszcze trochę energii.
O to chodzi.
Baryłka ropy naftowej to około.
O Boże. O Boże.
6,9. Oh my god, jak ty się
Oh my
Wojciech!
złośny.
god!
Dobrze! W nagrodę możesz komuś przyłożyć.
Oh my god. Ja z Tomkiem dalibyśmy 6,9.
No. Ej, dopiero to sobie odbudowałem.
Nie, ja coś wiedziałem, że koło 100, więc 100, a tu była jedyna 159, więc...
Czas wrzucić wyższy bieg.
Mhm.
Moc broni rośnie.
Cylinder miarowy to inaczej.
Probówka.
Tak.
O, to bym poległa.
Wojciech! Tak!
No ja właśnie się zastanawiałem, taki
Dobra odpowiedź.
Probówkę
Strzel sobie
cylinder
dałam.
jednego w
A nie,
miarowy.
nagrodę.
probówka jest długa.
Probówką pobierasz.
No, długa jest taka, nie?
No
Probówka nie jest cylindrem.
W islamie sunnickim tytuł następców Mahometa to.
Może.
Kalif.
Kalif.
Paliw? No jest, indeed.
Tomasz!
And
Bezbłędnie. A
Ty,
bezbłędnie.
teraz najlepszy moment.
Tomaszu!
Pora przybliżyć kogoś do kąpieli.
No.
No dawaj, no.
Co za Tomasz?
Pym, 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 pym. O gdzie? No i fajnie!
Teraz pytanie ratunkowe.
Wojtek znowu odpowie, będzie mieć więcej.
Zgłoś się, odpowiedz dobrze i przedłuż swój udział.
To klikaj.
Klikaj ty.
Mydło, które nie zawiera sztucznych barwników ani substancji zapachowych, nazywane jest.
Ach.
No i wiecie co?
Ej, ja też klikałem.
Ej, to jest dziwne.
Ale ja też maszowałem.
Ej, ja nie wiem, o co chodzi. Czemu?
Starym.
Dobrze.
Kurwa, to jest oszukane.
Zyskujesz dodatkową energię.
Dobrze.
Fuck.
Ej, to jest oszukane.
Która z postaci komiksowych jest samotnym kowbojem?
Lucky Luke.
Agnieszka! Świetnie! Wybierz ofiarę!
<laughs> Musimy tu, bo Wojtek jest za...
No przecież Tomek miał więcej.
Ale ty...
Ale Tomek przegra sam.
<laughs> No tak, zapomniałem.
<laughs> Nie wiesz, jak my działamy?
Jeszcze nie macie dość?
Ja z Tomkiem?
No to podrasowuję gnata.
Ty <laughs> jesteś niebezpieczny.
I know, I know, I know.
Co to jest kokilka?
Wąż rzeczny jest niebezpieczny. To klika?
Mała miseczka, nie pomylę się tym razem.
Tak, ostatnio powiedział źle.
A, też nie wiedziałem to.
Wojciech!
Dałem łyżkę do zupy.
Dobrze! W nagrodę możesz komuś przyłożyć!
Tak.
Kokilka.
Chochla.
Bum!
<laughs> O nie.
Mhm.
Które słowo oznacza wygaśnięcie cierpienia?
Nie wiem.
Nirvana.
Nirvana.
Jezu, mantrę dam.
<laughs>
Wojciech!
Nie.
Bezbłędnie! A teraz najlepszy moment.
Nie widziałam Nirwani.
Pora przybliżyć kogoś do kąpieli.
Zostaw Tomka. <laughs>
No wiem, no przecież masz więcej.
Agnieszka! Ty chyba lubisz życie na krawędzi.
No ale ty lubisz robić, wiesz,
Ty
Ja wiem.
real.
robisz kuku.
No się zaraz sam unicestwi.
<laughs> No właśnie.
Będzie pytanie ratunkowe i nie odpowiem.
Jeszcze nie wszystko stracone.
<laughs>
Przestańcie.
Pytanie ratunkowe prosimy.
No patrz, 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 pa, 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 pa.
Jak nazywa się przenośny namiot Mongołów?
Nie wiem, ale się zgłaszam.
Nie wierzę.
Tomasz!
Bungalow.
Przenosi Mongołów? To chyba...
Jurta.
Jurta.
Rządzisz! Trzymaj więcej energii!
Nie wiedziałabym.
Patrz, wiedział skubany.
A ten Wigman mnie kuźwa tam.
No.
Wigman jest...
Stetoskop to narzędzie używane przez.
No halo, mogę to czytać?
Ja nawet mi się nie zdążyły pojawić, a ta już kliknęła.
<laughs> Bo już wiedziałam, że to lekarz.
Agnieszka! Świetnie!
Nie musiałam...
Wybierz ofiarę!
Ja tylko lekarza szukałam.
No to tylko... Halo, ja też użyłam.
No chyba nie!
Było miło.
No tak, bo ty jesteś niebezpieczny jak wąż.
Udanej kąpieli.
Ech.
Wąż rzeczny.
To jako wąż rzeczy to jesteś w wodzie.
Chciał Tomek musi teraz wygrać.
Jaki kolor ma czarna skrzynka w samolocie?
Żółty.
Nie! Kurwa, nie! Jestem... Co?
Spokojnie, nie będzie bolało.
A, to i tak bym nie wiedziała.
Bardzo.
Pomarańczowa jest.
Pomarańczowe ma Aga.
Kurwa, ale ja zrobiłam...
Tak właśnie kończą ci, którym marnie idzie
No i dałaś mu wygrać, no, a miał przegrać.
Tak.
odpowiadanie na pytania.
Jak mi dała?
Nie.
Znaczy dała. Znaczy nie dała.
Dałam ci wygrać. Masz.
Nieprawda, po prostu źle w kolor robisz.
Nie.
Daliśmy ci wygrać po prostu w tym odcinku.
Tomasz! Co za wiedza!
Ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na naszych kanałach.
Zostajesz zwycięzcą!
Był ze mną Wojtek, Agnieszka.
Byłem.
No.
I oni mi nie dali, zwyciężyłem sam, więc następnego razu. Pa, pa!
Pa, pa!
Tak se wmawiaj, pa!
Pa!